Widzowie, oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po czterysta Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu piątego stycznia, part trzy wczorajszej historyjki. Są w szpitalu na sali, gdzie leży Myra.
No a więc, co chcesz mi powiedzieć, Weronika?
Wczoraj spał u mnie Eryk, chyba twój niedoszły chłopak, bo wątpię, że będziesz z nim chciała być z tą świadomością.
Że co? To ja, Eryk, leżę w szpitalu, a ty zamiast na mnie poczekać lub jakkolwiek się mną zainteresować, to mnie po prostu zdradziłeś? Ty draniu? Nienawidzę cię.
Kochanie, przepraszam, to Weronika mnie tak zwiodła.
Co, sam mnie całowałeś podczas filmu?
Myra zaczyna płakać.
Eryk, wynoś się stąd i ty też, Weronika! Jesteście siebie warci. Eryk, zdradziłeś Myrę, a ty, Weronika, od dawna jesteś bestii Myry. Jak mogłaś jej coś takiego zrobić?
Wynoście się stąd, rozumiecie?
Myra wpadła w szał, krzyczy i płacze.
Dzień dobry, proszę jak najszybciej opuścić salę. Myra jest w ciężkim stanie, świeżo po operacji, a wy ją jeszcze wprawiacie w rozpacz.
Przepraszam cię, Myra, jestem skończonym draniem, wiem o tym. Mam nadzieję, że mi kiedyś wybaczysz.
Wynoś się.
Lekarz wykopał Eryka z Werą. W szpitalu została Majra z jej bratem.
Coś ty narobiła, zniszczyłaś wszystko.
Kochanie, ale zrobiłam to dla nas. Teraz możemy być razem i cieszyć się sobą. Majra już cię nie chce znać, więc masz ją z głowy. Jestem od niej lepsza, zaufaj mi. <laughs>
Won ode mnie. Nie chcę cię znać.
Tymczasem w szpitalu u Myry.
Siostrzyczko, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze.
Straciłam moją bestię i nowego chłopaka, a mój ex mnie potrącił i pójdzie za to za kraty. Nie uważasz, że jednak mam trochę powodów do przejmowania się?
Zobaczysz, wszystko się ułoży.
Minęły trzy miesiące. Majra już dawno wyszła ze szpitala, jest po rehabilitacji i doszła do pełnej sprawności.
U, dzisiaj piąteczek, a to znaczy, że pora się zabawić. Pójdę gdzieś na miasto do jakiegoś klubu czy coś. Może poznam jakiegoś taf chłopaczka, hehe.
Myra wychodzi z domu, idzie na imprezowej ulicy.
Ej, patrz, jaka fajna laseczka idzie.
Weź, ona ma maks osiemnaście lat, stary iks de.
Oj, sorki. Myśli, kurczę, po tym wypadku czasami nogi mi uciekają w lewo.
Jak chodzisz po Krako?
Sorki, potknęłam się.
Majra szybkim krokiem odchodzi od nieznanych chłopaków.
Coś ty odwalił, jełopie, odstraszyłeś ją. Przez ciebie sobie poszła. Dobra, nie wiem jak ty, ale ja idę za nią.
Chłopaki idą za Myrą.
Ej, czekaj, gdzie idziesz, maleńka?
Zostaw ją, Kuba, albo cię zaraz uderzę.
Ja nie mogę iks de, weź se tą laskę, haha.
Kuba odchodzi.
Wszystko w porządku? Chodzisz tak sama po mieście o tej porze?
Co cię to obchodzi? Robię to, na co mam ochotę. Odczep się ode mnie, gościu.
Majra odbiega od Adama.
Ja nie mogę. Nie dość, że wszystkie kluby pozamykane, to jeszcze jakieś odklejeńce do mnie podchodzą. Walić to, wracam do domu.
W mordę jeża. Ta laska była taka idealna, mam nadzieję, że ją jeszcze kiedyś spotkam.
Nagle Adam dostrzega telefon leżący na ziemi.
Ej, o kurcze! Ona zostawiła telefon na ziemi, chyba jej wypadł. Dobra, wezmę go.
Tymczasem w domu Myry.
Gdzie ty byłaś tak długo, siostra? Jest druga w nocy.
Chciałam iść się trochę rozerwać na miasto, nic takiego.
Dobra, weź następnym razem odbieraj telefon ode mnie, bo wiesz, po tym wypadku to trochę martwię się o ciebie. Jak nie odbierasz?
Spoko, braciszku, już nie musisz się aż tak o mnie przejmować.
Dobra, ja lecę spać, sis, dobranoc.
Dobranoc.
Majra wchodzi do swojego pokoju.
No cóż, dzisiaj nie poimprezowałam, ale jutro ta moja nowa B F F robi domówkę i może tam będzie jakiś kontencik? Idę spać, żeby wyspać się przed jutrem. Dobra, git, idę spać.
Poszła spać. Spała przez dwanaście godzin. Myra się budzi.
O, w mordę, jest już piętnasta. O siedemnastej zaczyna się impreza u Joli, czyli mojej nowej B F. Dobra, na początku się przebiorę, żeby jakoś fajnie wyglądać.
Myra się przebiera.
O jeny, jak ja teraz cudownie wyglądam. Ej, zaraz, zaraz, a gdzie jest mój telefon? Musiałam go upuścić wczoraj po drodze. Przejdę się tam, gdzie wracałam, może tam leży.
Myra szła drogą, którą szła wczoraj, aż nagle.
Myśli, o nie, to ten typ z wczoraj. Czekaj, skąd ty masz mój telefon, gościu?
Upuściłaś go wczoraj w tym miejscu, czekałem na ciebie, aż się tu zjawisz, żebym mógł ci go oddać.
Ojeju, dziękuję ci, to bardzo miłe.
Hehe, nie ma sprawy.
Ale dobra, ja już muszę lecieć, bo będę spóźniona na imprezkę.
Majra odchodzi od Adama i zmierza do Joli.
Ja nie mogę, co za łeb ze mnie, dziś wyglądała jeszcze piękniej. Mogłem jej chociaż spytać, jak ma na imię, czy gdzie idzie. Ja jestem jakiś odklejony.
Myra doszła do domu Joli, gdzie dzisiaj jest domówka.
Ale ona ma kozak chatę, dobra, wchodzę. O, siemanko wam wszystkim.
Każdy powiedział siema.
Witamy na najlepszym melanżu stulecia. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawić, młoda. Po tym zamulaniu w szpitalu czas chyba się trochę wyszaleć.
Tak stara, totalnie.
Ej, jak coś to przyjdzie jeszcze mój kuzyn Jola, spoko. Ta, na luzie, czym nas więcej będzie, tym lepiej, <laughs> hehe.
Nagle wbija kuzyn Kasi.
Siemano wszystkim. Myśli o w mordę. Co tu robi ta hot dziewczyna?
Myśli, to ten typeczek, co mi oddał telefon, jeju, co on tu robi?
To może się przedstawimy wszyscy?
Każdy powiedział, że spoczko.
To ja zacznę. Jestem Adam i mam dwadzieścia lat.
To teraz ja nazywam się Jola, ale mówcie na mnie Olka. Mam dziewiętnaście lat, jakby co. Ja nazywam się Kasia i mam osiemnaście lat.
Ja Wojtek i mam dwadzieścia lat.
A ja jestem Myrka i mam osiemnaście lat. Myśli, kurczę, w sumie podoba mi się ten Adam.
Myśli, to było tak kochane, jak czekał na mnie z tym telefonem.
Ej, to co, może jak już się poznaliśmy, to zagramy w butelkę?
Każdy powiedział, że git.
Dobra, to chodźcie ze mną na taras.
Wszyscy poszli na taras oprócz Adama i Myry.
Słuchaj, Mira, muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego? No, mów, mów.
Bardzo mi się podo...
Chodźcie już, ja nie mogę, czekamy na was.
A dobra, sorki, sorki.
Poszli na taras grać w butelkę.
Dobra, jak już są w końcu wszyscy, to gramy. To ja zakręcę.
Kasia kręci butelką. Wylosowało na Myrę.
Dobra, Myra, prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Musisz iść z Adamem się pocałować w innym pokoju.
Myśli, co jak to zazdrosna jestem.
O, ja nie narzekam. Fajne wyzwanie, haha.
Zwariowaliście? Czemu niby mam całować Adama? Myśli, kurczę, Adam w sumie mi się podoba, ale trochę to za szybko moim zdaniem.
No, Majra, musisz, bo inaczej będzie kara.
Ja nie mogę, dobra, to chodź Adam. Nawet nie myśl, że będziemy się całować.
Zamknij się, słońce.
Nagle Adam zaczyna całować Myrę. Całowali się minutę.
O, w mordę jeża, co my właśnie zrobiliśmy?
Podobało ci się, skarbie?
Dobra, challenge zaliczony, wracajmy do nich.
Poszli z powrotem na taras.
O proszę, gołąbeczki już wróciły.
Haha, no co wy, to nie tak jak myślicie.
Jak nie myślimy? Myślisz, że jak zabierzesz mi mojego największego crusha, to jesteś lepsza ode mnie? W dodatku jesteś tu z mojej łaski.
Co, ty na mnie lecisz? Ogarnij się, Jola. Nigdy nawet mi się nie podobałaś, nie miałabyś u mnie szans.
Ach tak? To wywalaj z mojej domówki. Ty draniu jeden, jak śmiesz mnie w ogóle obrażać. Jesteśmy na mojej imprezie także, muszę wam przydzielić pokoje, ja miałam mieć pokój z Adamem. Ale Adam wywala, więc będę miała pokój z Myrą.
Dobra, to na razie.
Adam wychodzi z domówki Joli.
Wiesz co, Jola, jak wywaliłaś Adama, to ja też sobie idę.
Nawet nie próbuj go poderwać.
Wiesz co? Miałam już taką jedną fake bestii Weronikę, co mi ukradła chłopaka. Tym razem w przypadku Adama już go nie oddam, on skradł moje serduszko.
Że co i co teraz zamierzasz?
Biegnę za nim, elo wszystkim!
Majra wybiega z domówki.
Adam, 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 zaczekaj proszę.
Adam się odwraca.
Stara, od razu mówię, że nie wracam na tą domówkę. Ta Jola wariatka usiłuje na siłę zrobić sobie ze mnie jej chłopaka. A ty mi się podobasz, Myra. Zakochałem się w tobie od pierwszego wejrzenia i już wcześniej chciałem ci to wyznać. Podobało ci się, jak się całowaliśmy?
Myśli, kurczę, ten Adam jest taki słodki.
No w sumie to tak, nawet bardzo.
To może zamiast wracać tam na imprezę, to wpadniesz do mnie na noc? Możemy porobić wiele rzeczy, pograć na konsoli, nie wiem, zjeść coś.
Kurczę, a wiesz co? W sumie bardzo chętnie, ale to mam zostać na noc? Co na to twoi rodzice?
Moi rodzice akurat pojechali na wakacje i mam wolną chatę.
Kurczę, no to dobrze.
Tymczasem u Eryka.
Dobra, minęły trzy miesiące, odkąd zerwałem kontakt z Weroniką. Zrobiłem to w dniu, kiedy Majra dowiedziała się o nas. Byłem przez ten czas cały czas lojalny i zbierałem wszystkie oszczędności na ten pierścionek. Wręczę go jej w ramach przeprosin, mam nadzieję, że mi wybaczy. Ale na początku muszę ją znaleźć. Dostałem info od kumpla, że wbiła na domówkę od tej Joli z naszej szkoły. Idę tam ją spotkać.
Eryk poszedł do Joli na domówkę.
O siemano Eryk, jednak wbiłeś?
Tak, w sumie stwierdziłem, że czemu nie. Ej, a gdzie jest Myra? Szymon, mówiłeś mi, że ona tu jest.
Tak, ale dosłownie parę minut temu poszła stąd.
Gdzie poszła?
Chyba dogonić swojego nowego crusha, którego wyrzuciłam przed chwilą na zbity pysk.
Że co? Dobra, czekajcie, muszę iść.
Eryk wychodzi z imprezy.
No nie, to chyba jakiś żart. Muszę jak najszybciej znaleźć Myrę. Nie pozwolę na to, żeby ktoś mi ją odbił.
Eryk biegnie przez dziesięć minut i usiłuje znaleźć Myrę. Nagle Eryk widzi Myrę wchodzącą do domu z jakimś facetem.
Myra, stój!
Eryk?
Yy, kochanie, kim on jest?
Jeśli chcecie wiedzieć, co było dalej, to zostawcie dwa tysiące like. Na dwa tysiące like zrobię part cztery tej historyjki. Więc jeśli chcecie kolejny part, to zostawcie like, suba i w komentarzu napiszcie: chcemy part cztery, jakby co będę serduszkował wasze komentarze. Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.